Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło Państwa przywitać wszystkich w naszej reprezentacyjnej sali obrad Szczecineckiego Ratusza, sali, która zwykle jest wypełniona sporami i kłótniami, a dzisiaj będzie dla odmiany miejscem niezwykle przyjemnej uroczystości, bo chyba jest mało tak miłych dni, tutaj przynajmniej w tej sali, jak właśnie ten dzisiejszy, kiedy mamy przyjemność nagrodzić najzdolniejszych uczniów, studentów wywodzących się ze Szczecinka. Ja przypomnę, że tak zwane stypendia burmistrza, które, o których decyduje tak naprawdę powołana przez burmistrza kapituła, to są stypendia nie socjalne, tylko to są stypendia dla osób najzdolniejszych, tych, które mają najlepsze wyniki i jest to docenienie ich wkładu pracy, ich zdolności, ich takiej iskry, która powoduje, że, że właśnie mogą, mogą w taki sposób być wyróżnieni. Bardzo mi miło, gratuluję Ci serdecznie.
Który to jest Janek? Ty jesteś, tak?
Jan Muraszow. Jaka szkoła? S P jeden. Szkoła Podstawowa numer jeden. Gratulacje. Oczywiście gratuluję również nauczycielom, dyrektorom i rodzicom przede wszystkim.
Zuzanna Nowak
Zuzanna Nowak, z jakiej szkoły jesteś? Szkoła Podstawowa numer siedem. Gratuluję serdecznie.
i Jacek Dobiański ze Szkoły Społecznej.
I społeczna, Szkoła Podstawowa, Szkoła Społeczna, Jacek Dobiański, gratulacje.
Litwin Kacper, też z S T O, z gimnazjum. Karol Czeszczewik, też z gimnazjum przy prywatnym L O w Szczecinku. Adam Maskalaniec z gimnazjum przy prywatnym L O w Szczecinku i Bolesław Małecki Antoni z zespołu szkół S T O w Szczecinku. Ustawialiście się po kolei, mam nadzieję. Maciek.
Proszę bardzo.
Koczy Małecki są
Jaka szkoła? Społeczna, gratulacje. Społeczna tutaj zawsze bierze najwięcej.
Karol Czeszczewik.
Karol Czeszczewik.
Jest?
Gratulacje.
Adam Maskalaniec. No to był. Czy ktoś jest z tej szkoły? A jesteś.
Gratulacje. Z jakiej szkoły jesteś?
Teraz bardzo prosimy studentów. I tak, Adam Rosiński, Uniwersytet Muzyczny imieniem Adama Mickiewicza w Poznaniu oraz Mateusz Owsiak, Pomorski Uniwersytet Medyczny w Szczecinie. Bardzo prosimy, czy są?
Są przedstawiciele.
Przedstawiciele. Bardzo prosimy.
Pan Rosiński. Pan Adam. A syn, proszę przypomnieć nam, studiuje w Akademii Muzycznej, tak?
Uniwersytecie czy Akademii Fryderyka Chopina w Warszawie.
No tak właśnie myślałem, że chyba Uniwersytet Adama Mickiewicza jest w Poznaniu, a nie Akademia Muzyczna. Czyli, czyli w Akademii Muzycznej w Warszawie. Imienia Chopina. Fryderyka. Gratuluję serdecznie. Mateusz Owsiak.
Siostrzeniec z siostrą.
Aha. A gdzie Mateusz studiuje?
Pomorski Uniwersytet Medyczny w Szczecinie.
Czyli będzie w rodzinie wszystko zostanie, będzie dwóch. Gratuluję. Gratuluję również.